Witam serdecznie. To impulsem, który mnie skłonił, żeby zastanowić się nad takim nieco przewrotnym tematem nowoczesność w starym stylu, był właśnie ten obraz. To znaczy malowidło ścienne w starożytnym grobowcu. Zacząłem się zastanawiać, co te ko- żonglujące kobiety mogą mieć wspólnego z współczesnym żonglerem. Czy jest to element zabawy uwieczniony, czy jest to element pewnego rytuału religijnego, który miał uświetnić pogrzeb władcy. Dlatego nachodzi mnie taka myśl, że żonglerka jako jedna z najstarszych form, ale ta najstarsza forma zaczęła budować nowy cyrk, wpływać na to, jak nowy cyrk wygląda, jednocześnie przeciwstawiając się tradycji klasycznego cyrku. I żonglerka została doceniona już, za, po, biorąc pod uwagę chociażby ża- założenie w Związku Radzieckim w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Szkoły Cyrku i Estrady. Jako podstawę programu założono wtedy, że żonglerka będzie tą obowiązkowym przedmiotem, ponieważ stwierdzono, że właśnie to żonglowanie wpływa na wytrwałość. Żonglowanie pomaga nam skoncentrować się na danym wysiłku i wpływa jednocześnie na ciało i umysł, sprawia, że być może jest to ono kształtuje to, czym jest poczucie cyrkowca, czym powinno ono być. Nie da się literalnie ustalić jednoznacznie, gdzie się narodziła żonglerka. A warto wiedzieć, że jeżeli mówimy o takiej starej praktyce kulturowej, jednej z najstarszych praktyk kulturowych, to często dochodzi do pewnych uproszczeń, pewnych uchybień. Nie ma linearnego początku mm, żonglerki. Żonglerka rodziła się w różnych kulturach i warto brać pod uwagę zawsze kontekst kulturowy. Jeżeli go nie weźmiemy pod uwagę, możemy dojść do błędnych wniosków, że jest to związane jedynie z pewną ludycznością, zabawą. A chociażby w starożytnej Japonii żonglerka była elementem medytacyjnym. Ona miała służyć jednoczeniu się naszego ciała i umysłu. Będzie to również widoczne w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w Europie, gdzie właśnie doceniano najbardziej artystów japońs- żonglerów japońskich, hinduskich czy chińskich, którzy przyjeżdżali, żonglowali sztyletami, żonglowali talerzami czy trójzębami. Ich, doceniono ich bardzo na tak zwanym rynku europejskim i Zastanawiającą rzecz powiedział również wtedy jeden z apodrytystów, czyli osób zajmujących się żonglerką stopami, Yamato, słynny japoński żongler, powiedział, że Europejczycy nie są w stanie żonglować tak jak Japończycy, że jest to coś przynależnego tamtejszej kulturze. Znaczyłoby to, że mamy tu do czynienia z czymś, co współczesna performatyka nazywałaby mianem etnomotoryczności. To znaczy pewne ruchy, pewien styl, pew-, pewna technika żonglowania jest przynależna danej kulturze i ciężko ją przenieść na inną kulturę, z jaką ma styczność. I podczas tego przenoszenia zastanawiające jest, czy dalej mówimy o oryginalnej sztuce, czy mamy do czynienia z jakimś naśladownictwem, ale żonglerka wykazuje na tyle plastyczność, że widać wyraźnie, że zawsze możemy tu mówić o pewnym improwizacji, pewnym przenikaniu się i łączeniu kultur. Wychodzę z pewnego założenia, że żonglerka jest na tyle prosta, że każdy może jej się nauczyć. Jednocześnie, żeby osiągnąć, jest na tyle skomplikowana, żeby osiągnąć w niej mistrzostwo. Co to spra- co to sprawia? Sprawia to przede wszystkim to, że tak jak już mówiłem, wydaje mi się, że y, żonglerka jest taką, takim łącznikiem między tym, co współcześnie nazywalibyśmy nowym cyrkiem, między tym, co jest kulgarstwem, czy pewną formą performance'u wychodzącą poza obszar tradycyjnego cyrku, jest łącznikiem między właśnie tym, co wymieniłem, a tradycją, pewną historią, która wy-, wywodzi się z różnych kontekstów kulturowych. Tu na przykład y, przed Państwem jest y, y, drzeworyt przedstawiający Lan Zi z prowincji y, Song. Jest to mm, wojownik, który żonglował mieczami. Jest to stare chińskie podanie, mówiące również o tym, że żonglerka miała także konteksty militarne. Ona miała również służyć takiemu przygotowaniu się przed bitwą, pewnemu nabraniu elastyczności i pewnemu takiemu wielkiemu skupieniu, że oto nasze ciało i nasz umysł jednoczą się przed idącą, nadchodzącą bitwą. I biorąc to pod uwagę, to o czym mówiłem, tę łączność między tradycją i nowoczesnym, współczesnym cyrkiem, warto zwrócić uwagę na Jeroma Thomasa w jego spek- spektaklu Cirque Lee właśnie. On wykorzystywał symbolikę i może takie rzeczy, które kojarzą nam się z typowo tradycyjnym cyrkiem, bo co spodziewamy się właśnie wchodząc do, co spodziewamy się ujrzeć wchodząc do takiego namiotu? Czy spodziewamy się tam nowoczesnego cyrku, czy tradycyjnego cyrku? Tu na samym etapie projektowania sceny, scenografii mamy do czynienia z pewną grą założeń, z pewną grą kontekstualną, z pewną grą tego, czym jest tradycja i czym jest właściwie mm, żonglerka. Bo sama przestrzeń półkolista, półokrągła, nawiązywałaby do tradycji cyrku. Ale to, co robi na niej Jerome, nie ma wiele wspólnego z tradycyjnym cyrkiem. Mamy tu, nazwałem to woltyżerką różnych styli. Mamy tu do czynienia z burleską, mamy tu do czynienia z tradycyjnym cyrkiem właśnie, a być może momentami z teatrem gestu, teatrem dramatycznym, a czasem nawet z czymś, co moglibyśmy podporządkować do sideshow, do freak show, czyli czymś, co ukrywało się w, z tyłu cyrku, co było gdzieś na uboczu. I właśnie skąd żywotność żonglerki? Nowy cyrk uczy, że zabawa jest właśnie również dla dorosłych, nie jest rzeczą infantylną i cechą charakterystyczną dla niedojrzałości. To jest to, o czym mówiłem, stwierdzając, że możemy mówić o pewnym nowoczesności w starym stylu, pewnym przenikaniu. Czy być może te kobiety z tego początkowego malowidła na ścianie grobowca miały ten sam cel, jaki przyświeca współczesnemu żonglerowi. Być może możemy tu mówić o pewnym przechodzeniu pewnych doświadczeń, pewnej dyfuzyjności w kulturze, która kształtuje się pomimo czasu i pomimo przestrzeni. I właśnie to też jest główne pytanie, jak ta tożsamość żonglera kształtuje się przechodząc w czasie i przestrzeni. Czy właśnie Jerome Thomas rzeczywiście robi coś, co tylko dzisiaj wyłącznie może być uznane za łamanie pewnych schematów, za mm, y, pewną nowość, za pewne właśnie kształtowanie współczesnego cyrku. Wysz-, wychodzę z założenia, czytając głównie pamiętniki datowane na pierwszą połowę dziewiętnastego wieku, że niekoniecznie. Biorąc pod uwagę żonglera, jakim był chociażby Karl Rapp, żonglera siłowego, który żonglował trzydziestofuntowymi kulami armatnimi, Oceny jego spektakli były podobne do ocen, jakie możemy dzisiaj spotkać właśnie w, w, w przypadku przedstawień Jerome Thomasa. Co to by znaczyło? To by znaczyło, że podobny język, podobne doświadczenia i to wcale może odchodzimy w tym punkcie od tego podziału, no, nowy cyrk, stary, stary cyrk, cyrk klasyczny, cyrk tradycyjny, a znowu zbliżamy się do czegoś, co być może już wybrzmiało trochę wczoraj, zbliżamy się do mówienia o cyrku jako takim w ogóle, bo zastanaw- pytając się kogoś, czy twoje, twój spektakl będzie klasyczny, czy będzie właśnie współczesny, czy może będzie awangardowy, może źle stawiamy mu pytanie. Może to nie jest dla niego istotne, jak, jakim będzie ten spektakl, ale o to, że on się sam odbywa, że mamy do czynienia z pewnymi efemerycznymi doświadczeniami, które bardzo ciężko przełożyć na język pisany, czy też bardzo ciężko umiejscowić w tych pamiętnikach, bo tak, tam są pewne doświadczenia opisane, pewne informacje, ale ile my możemy z tego wyciągnąć? Ile my możemy powiedzieć o tym, że żonglerka, przechodząc przez różne, różne czasy i przez różne, różne przestrzenie, tak naprawdę kształtowała pewien styl, styl artystyczny, kształtowała pewną byt, podmiotowość na scenie. Coś, co wymagałoby opisu, może w kategoriach antropologii widowisk, chociaż bardziej bym się też skłaniał w, w kategoriach teorii performance'u, ponieważ performance zwraca większą uwagę właśnie na te efemeryczne doświadczenia, zarówno odbiorcy, jak i twórcy. Efemeryczne doświadczenia, które często nam unikają, a które mogą być tym łącznikiem, o którym wspominam w temacie. Łącznikiem, który będzie łączył tą tradycję tych żonglerów w starożytnej Japonii, starożytnych Chinach, starożytnej Egipcie, starożytnej Grecji, którzy być może nie kierowali się zawsze tym samym, co, czym kieruje się współczesny żongler, ponieważ warto tu zwracać uwagę zawsze na kontekst kulturowy, bo właśnie przez częste uproszczenia i pomijanie tego kontekstu wiele spraw nam umyka. Ale współczesny żongler i często ma do czynienia z technikami wypracowanymi przez lata, przez y, długie lata. I pytanie, jak on się do, do nich dostosuje, jak on będzie je przetwarzał, czy w jaki sposób umiejscowi je w swoim własnym kontekście kulturowym. To jest właśnie pytanie o, o to, czym powinniśmy się zająć.
Badając pamiętniki, natrafiłem na opisy żonglerów tak zwanych salonowych. To są jedne z najczęstszych opisów danej arystokracji i budzące taki największy podziw. Właśnie coś, co wydawałoby się przełamywało ówczesne schematy i coś, co być może pewien wydźwięk podobny, pewien podobny emocjonalny wydźwięk tych opisów jest podobny do tego, co, co wybrzmiewa opi- przy opisywaniu właśnie mm, spektakli Jérôme Thomasa. Gdy żongler nagle używał całego otoczenia, w jakim bawiła się arystokracja, czyli nagle brał świeczni, świeczniki gospodyni, nagle zdzierał obrus ze stołu i wprawiał to wszystko w ruch. Gdzieś w jednym z dzienników nawet trafiłem na wynotowane zdanie, że umiejętności tego człowieka aż się proszą o to, żeby on wprawiał te przedmioty w ruch. Te przedmioty aż proszą, żeby on je wprawiał w ruch. Czyli mamy tu dość, znowu, myślę, że to znowu będzie czymś, co możemy nazwać łącznikiem. Że tak naprawdę żonglerka w nowym cyrku nie wzięła się z niczego i warto badać również żonglerów zajmujących się, żonglerów w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, być może żonglerów wędrujących w średniowieczu, aby zastanowić się nad tym, jak kontekst kulturowy kształtuje pewną żonglerkę jako czynność i jak ona poprzez swoją dyfuzyjne pojawianie się w, w pewnych kulturach, nie zawsze powodowane tym samym, ale pewne odżywanie, pewne zanikanie technik po to, by mogły się pojawić w całkiem innej postaci gdzieś indziej na nowo. To wszystko doprowadza do pewnej, pewnych badań nad efemerycznością żonglerki, nad tym, jak powinniśmy ją postrzegać. I tutaj chciałbym zaprezentować pewne, pewien spektakl żonglerski Cirque du Soleil, który nawiązuje do estetyki, nie wiem czy świadomie, nawiązuje do estetyki salonowej, żonglera salonowego, czyli ubranego dandysa, który wykorzystywał często elementy codzienne. Tu w tym wypadku będą to kapelusze.
Teraz z kolei bym zaprezentował też krótko jeden z, z występów właśnie Jeroma Thomasa, Forest.
Dobrze, właśnie, więc widzimy takie użycie niecodziennych przedmiotów, przedmiotów codziennych, charakterystyczne dla Jerome Thomasa i dla współ, współczesnej żonglerki. Mo, można by odnaleźć właśnie w, również w opisach dziewiętnastowiecznych, zwłaszcza w pierwszej połowie. Można założyć, że wyczyny niektórych tamtejszych żonglerów spotykały się z podobną reakcją jak wyczyny Jerome Thomasa. To być może dokładniej wybrzmi w, w artykule, gdy przywołam konkretne fragmenty mm, pamiętników i konkretne fragmenty współczesnych recenzji, aby właśnie pokazać, jak żonglerka, o której mówię, staje się to, tym łącznikiem pomiędzy tradycją bardzo odległą, sięgającą czasem początków bardzo wiekowych kultur, a z tym, co jest współcześnie, tym, co ciągle jest, ciągle się zmienia, z tym, co jest związane z pewną efemerycznością, być może charakterystyczną dla sztuki cyrkowej w ogóle, ale sądzę, że żonglerki w największym stopniu, ponieważ Ciężko tu kłócić się, co było wcześniej. Elementy cyrkowe na pewno dostrzegamy w starożytności, ale nie kusiłbym się tu o znowu tworzenie jakiejś linearnej historii pewnego widowiska, co często mm, próbują czynić antropolodzy widowiskowi. Myślę, że jest to z błędem i pewnie zawierałoby pewne uproszczenia, które by wypaczały gdzieś to, na czym nam zależy. To by być może na reakcjach widzów, na, na tym doświadczeniach, które właśnie przyświecają dzisiejszym odbiorcom Żeroma i tym, co czuli w dziewiętnastowieczni odbiorcy. I z taką myślą, że badajmy to performa- z punktu widzenia performa- performance'u, z punktu widzenia antropologii widowisk, ale nie gódźmy się na proste uproszczenia i szukanie łatwych schematów. Dziękuję Państwu bardzo.